Ja bym nie miał 18. Chłopie, ja tam wbijam do tego...
A domu? Pani, ja do domu zostawiam, bo do...
Chłopie, ja wbijam do tego sklepu, wyjmuję telecha jakiegoś obrotku czy coś, stawiam 3,50.
3 złote w puszce jednej.
Ale nie no, ja taką przykładową cenę taką, nie?
No i dużo się nie pomyliłeś, jak 3 złote.
No chłopie, ja tylko mówię, wpadłem na to w tym sklepie, nie? Tylko wpadam i tak. Tą poproszę. I ona się tak patrzy na mnie.
Chorągiewka wpadła.
Dobra.
Pół punktu na dwójce.
Chorągiewki nie sprzedaję.
Jak nie?
Jeżeli chciało się na 4, to za późna decyzja. Jeżeli na 5, to trzeba było spokojniutko poczekać na piątą furę.
Na jedynce.
Nie wyprzedzać. Podobny błąd.
O, leci młody.
Pół punktu za zrzutkę i pół punktu za styl na trójce. Czwórka poprawnie.
Na trójkę, ja na jedynce.
No ja idę tu. Szczerze to bym już mógł iść, bo ona za mnie tam dobiegnie, a tylko ten rzut się zabije.
Weź przestań łachę robić, że pójdziesz i
Piątka, szóstka
Nie no, przecież nic nie
położysz B.
poprawnie.
No bo jak
Rzuci to zrzuci życie.
<laughs> Azjata. Azjata to mi się patrzy, patrzy na mnie.
Życie, nie?